Hej, cześć, siemano, z tej strony oczywiście Spoks. Słuchajcie, dzisiaj to jesteśmy na Bedwarsach na Hypixelu, ponieważ słuchajcie, dzisiaj to będzie taki bardziej filmik, myślę, e, pogadankowy, coś w tym stylu, żeby po prostu wam wyjaśnić, czemu mnie nie było i tak dalej. To jest bodajże mój drugi film na tym kanale, w sensie drugi film tego typu na tym kanale, czyli że właśnie coś tam wyjaśnię i tak dalej. Mm, także, także słuchajcie, na starcie proszę was teraz bardzo o łapkę w górę i o suba, e, bo w tym momencie jest to dla mnie dosyć ważne, żeby ten film się jakoś tam może trochę pozycjonował, czy coś w tym stylu, także to byłoby naprawdę mile widziane. E, no i co, no i dzisiaj trochę tak więcej powiem o tym, czemu mnie nie było, czy zamierzam wrócić, em, co się ze mną dzieje i tak dalej. Także słuchajcie, oglądajcie do końca, widzimy się już za chwilę. Jo, cześć. Okej, więc arenka się zaczęła, słuchajcie, dzisiaj właśnie tak jak mówiłem, powiem wam trochę więcej mm, o tym, co się ze mną dzieje i tak dalej, czym się zajmuję teraz, czemu tak dużo filmów nie było. Zacznijmy może od tego, że no nie było mnie chyba, chyba bodajże z dwa miesiące, tak mi się wydaje, że to były dwa miesiące, czy tak mniej więcej koło tego. Eee, I nie było mnie, ponieważ, e, kurczę, powiem wam szybko, <laughs> okej? Zajmowałem się ogólnie, znaczy teraz ogólnie zajmuję się też montażem filmów e, u pewnego youtubera, e, więc po prostu e, no większość czasu przez, znaczy większość czasu przez te dwa miesiące właściwie spędzałem na tym, żeby mm, żeby właśnie montować te filmy. E, no ja miałem tak w sumie wrócić we wrześniu, ale zaczęła się jakby szkoła i e, też no może nie, nie miałem tego wszystkiego aż tak ogarniętego jak, jak chciałem. E, też wiecie, z czasem i tak dalej. Myślę, że nasz bridge na Emeraldy sobie zbudujemy od miejsca diamentów, żeby po prostu inni tak łatwo się do naszej bazy nie dostali. I ogólnie teraz też się właściwie zajmuję e, tym montażem, ale może mm, no teraz myślę, że sobie to bardziej e, wszystko może ogarnąłem jakby e, z czasem. No o, mam wszystko jakby też bardziej może rozpisane, co kiedy robię i tak dalej. Mm, także po prostu miałem e, chwilę na początku problem z tym, ale teraz już jak e, widzicie sobie to lekko e, ogarniam. E, sześć emeraldów dostałem, bardzo ci stary dziękuję. Dziękuję, Grey. <laughs> Sąsiedzie właściwie mój. Kurczę, tak teraz myślę o tej arenie, to White, nie wiem co White robi, bo on, chłop w ogóle, minęło chyba bodajże dwie i pół minuty, a chłop dalej, <laughs> patrzcie tego Grey w ogóle, patrz stary, chodź. Spójrz, spójrz mordo. <laughs> To jest, to jest stary twój błąd, no niestety. cztery M, fajnie bardzo, bardzo fajnie, naprawdę. Nie wiem, czy on zabrał wszystkie, czy nie, bo nie wiem, czy się zdążyły dwa razy zrespić, ale jak na razie może e, pominimy tego Grey i lećmy sobie dalej z gierą. Dobra, słuchajcie, bo ten Grey mnie już... Chociaż nie, w sumie czekajcie, ja sobie może tego Greya tak trochę może po farmie, czy coś w tym stylu, żeby po prostu... Bo on mi, <laughs> on mi teraz, on teraz bardzo dobrze robi za rolę takiego takiej osoby, która po prostu mi te diamenty przynosi, także e, bardzo ci, Grey, dziękuję. <laughs> e, Banking X dwa. <laughs> To jest jego nick, to jest właśnie nick tego mm, zawodnika. <laughs> Super po prostu. Ogólnie teraz na kanał, nie wiem, czy mówię cały czas ogólnie czy nie, ale, ale jak mówię, to przepraszam. Mm, na moim kanale teraz będą, będzie się pojawiać e, więcej takich filmików właśnie z Hypixela, bo tak, na Hypixelu sobie właśnie zacząłem tutaj trochę więcej grywać. Jak to Grey tu był? Czekajcie, bo trochę tego teraz nie czaję. Tam jest chłop, to jest Grey właśnie. Co za chłop? No co za chłop w ogóle. Patrz, stary, to. <laughs> No to nieźle. Co? Co jest? <laughs> Stary. Dobra. O nie, M S padły, naprawdę. Eee, no jest lipa totalna, Grey, no niestety, no. Jest totalna lipa. Co ja mam ci na to, stary, poradzić? O, Grey has been eliminated. Życie. Nie wiem, myślę, że teraz możemy już chyba. O, trap triggered, okej, czyli teraz będziemy musieli tryhardować. Eee, to jest ten white, także myślę, że z nim też problemu zbyt dużego nie będzie. O, fu, red tu jeszcze jest, o mordo. O mordo. Siema, red, co tam? Co tam, stary? Tak ci wjechałem do bazy, wiesz co chodzi, mordo. Wiesz, co chodzi, stary. Siema, Grey, y, green. Dobra, nie wiem czy... No dobra, okej, <laughs> mniejsza. Lecimy dalej. Eee, kupiłem sobie właśnie tutaj Iron Forge. Kurczę, mogłem sobie właściwie kupić ten, e, ten e, e, ulepszenie jakby mojego seta, ale zapomniałem o tym tak szczerze. No ale cóż, dobra. O, tu jest jeszcze white, o mordo. O stary. Także dobra. Mm. E, no i tak, no i ogólnie teraz będę sobie właśnie wrzucał, tak właściwie <laughs> wracając, e, będę wrzucał, wrzucał teraz może więcej odcinków właśnie. Chyba powiedziałem już o wszystkim, tak mi się wydaje, także możemy już chyba kończyć sobie tą rękę. I tak jeszcze nie wiem, kiedy to wstawię, tak szczerze, ale e, za niedługo będzie startować jeszcze kolejna edycja Mega, Mega Xcore'a, który e, no nie trzyma się tak źle. Także możecie do niego wbić oczywiście. Znaczy do niego, no a ten serwer po prostu jakby możecie wbić, bo no jest tam naprawdę, naprawdę spoko. Mam pomysł, siema. <laughs> Nie chcę mi się tam jakoś iść specjalnie, także siema. Invisibility Potion, czy tam Potion, nie wiem, jak to się czyta, ale pozdrawiam. Wbijemy sobie tutaj do pana Ła. Aha, on ma takie coś, dobra, to czekajcie, to ja sobie aż zużyję chyba perłę, bo... Aha, chłopa tu w ogóle nawet nie ma, nie? Dobra, dobra, stary, fajnie, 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 fajnie. Myślałem, że tu chłop jest, nie? I normalnie sobie, <laughs> sobie wypiłem tą potkę. Myślałem, że on tu cały czas siedzi. Okej, mniejsza, no cóż. Mm, nie wiem, kupię sobie może Dream Defendera, bo w sumie i tak tutaj zacząłem tryhardować przez to, że mi, że po prostu gram bez łóżka i trochę ta gierka może być trochę ciężka, jakbym tak zaczął grać, wiecie, o co chodzi, normalnie. Także elo, Dream Defenderek i normalnie to jest sposób na zwycięstwo. Słuchajcie, to piję jeszcze sobie tutaj jedną potkę.
I myślę, że już tą gierę e, będziemy mogli właśnie kończyć w ten sposób. E, także idziemy teraz do green. Em, no i myślę, że to już będzie koniec tej giery. A chłop sobie w ogóle obudowuje to łóżko tak totalnie, totalnie. Ale no spoko. Cyk, sobie tak rzucimy to jajko tak tutaj. Chłop chyba nawet nie wie, co się dzieje. Nawet nie starczyło mi naprawdę. O Boże. Siema, stary. No i ogólnie tak się wygrywa gierki na Hypixelu. Pozdrawiam, polecam wszystkim. <laughs> E, no i co? No i słuchajcie, i widzimy się, myślę, że w next, w next odcinku. Nie mogę tu wskoczyć, <laughs> który będzie już za niedługo, także e, oczywiście się widzimy. No i co? No i dzięki za oglądanie tego odcinka, oczywiście łapa w górę, sub. Mm, Byłbym bardzo, bardzo wdzięczny. E, no i dzięki za wszystko, siemano, dzięki, cześć.